Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr przybył do domu setnika Korneliusza w Cezarei, przemówił w dłuższym wywodzie. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. A my jesteśmy świadkami wszystkiego, co zdziałał w ziemi żydowskiej i w Jeruzalem. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków, którzy z Nim jedliśmy i piliśmy po Jego zmartwychwstaniu. On nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Wszyscy prorocy świadczą o tym, że każdy, kto w Niego wierzy, przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie grzechów. Oto Słowo Boże.
W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żył będę i głosił dzieła Pana. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Oto Słowo Boże.
Niech święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary. Odkupił swego owcę, baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Śmierć zwarła się z życiem i w boju łodziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Maryjo, Ty powiedz, coś w drodze widziała, jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich i odzież i chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galilea. Wiemy, że zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto w Panu. Alleluja.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Co by było, gdyby okazało się, że kobiety, które poszły do grobu i znalazły pusty grób, myślałyby cały czas, że Jezusa ukradziono i pochowano w innym miejscu, żeby nie było pielgrzymek. Apostołowie na ten temat mówią: gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, próżna by była nasza wiara. Byłoby to, moi kochani, oficjalne fiasko, klęska. Ale Chrystus zmartwychwstał. Oficjalnie. Jest to wydarzenie w życiu Kościoła, fundament naszej wiary. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak mówi Pismo. Są tacy, którzy do dzisiaj nie uwierzyli i trwają w tym zakłamaniu i nie korzystają z tych dóbr, które przyniósł zmartwychwstały Chrystus. Oni bardziej dążą do tego, co na ziemi, nie do tego, co w niebie. Ich życie jest bardzo smutne. I na dzień dzisiejszy, jeżeli tak będą żyli, nie zmienią swojego życia, będą uparci na też działanie Pana Boga, bo On cały czas działa również na tych ludzi, to właściwie ta wieczność ich będzie bardzo smutna. Czy oni zmartwychwstaną? Tak, ale na potępienie. Bo ci, którzy wierzą w Chrystusa, żyją Jego łaską, też zmartwychwstaną, ale na życie wieczne, aby całą wieczność przeżyć z Bogiem w niebie. I tak będzie koniec, koniec wszystkiego. Będzie oddzielone ziarno od plewów. Będzie oddzielone zło od dobra. I już nigdy, przenigdy, przez całą wieczność zło nie spotka się z dobrem. Zły nie spotka się z Bogiem na całą wieczność.
Zmartwychwstanie to dla nas przede wszystkim wielkie wydarzenie, które ma nas jeszcze bardziej prowadzić w górę, gdzie przebywa Bóg. Ta myśl, nadzieja o naszym zmartwychwstaniu ma nas pobudzać do tego, by dążyć do tego, co w górze, a więc by jeszcze bardziej wpatrywać się w niebo, by jeszcze bardziej żyć tymi wartościami, które są wartościami Bożymi. Wiara, nadzieja, miłość, uczynki miłosierdzia, przykazania Boże, 8 błogosławieństw. To jest droga nasza do nieba. Dzisiaj ten dzień, mimo różnych okoliczności smutnych, jest dniem rzeczywiście radosnym, ponieważ Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Nie ma większej radości i większej nadziei jak to wydarzenie. Jednakże to wydarzenie musi w nas jeszcze bardziej sprawiać, że zmieniamy się dla Niego, dla Boga zmartwychwstałego. Bo On ukazał, że zmartwychwstanie to rzeczywistość, której nie znamy. Tylko On jeden zmartwychwstał. I może jeść i pić, może przechodzić przez mury i ma ciało, może rozmawiać i chodzić. Ciało zmartwychwstałego Chrystusa ukazuje, że jest już inne niż to ziemskie. Dlatego, że te właściwości są inne. My tego nie rozumiemy. Ale Jezus pokazuje nam, kiedy czytamy Ewangelię od zmartwychwstania, że Jego ciało jest prawdziwe, żywe, ciało tego, który został zabity na krzyżu, ciało z ranami na rękach, stopach i boku, a jednak ciało, które jest w innym wymiarze i nigdy już nie umrze. Na wieczność będzie żyło. Bo kiedy Chrystus wskrzeszał, To ci, którzy zostali wskrzeszeni, przeszli znowu do życia ziemskiego, jednak musieli jeszcze umrzeć. Jeszcze raz. Ponieważ Pan Bóg wzbudził ich do życia na tej ziemi. I kiedy przyszedł moment, umarli. Ale wskrzeszenie jest niczym w stosunku do zmartwychwstania. Dlatego jeszcze bardziej radujmy się w Panu. Dążmy do tego, co w górze. Radujmy się pustym grobem i Chrystusem, który mówi do każdego z nas: pokój wam, to ja jestem, nie bójcie się.